Okej, więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Odcinek trzeci prawdopodobnie był wstęp, był odcinek przerwany, który był pierwszy jakby nagrany, ale mam yy, wreszcie kolejny odcinek. I w tym odcinku wreszcie wiem, gdzie jest, gdzie jest świątynia, także służyłem się mapą, troszkę cheatersko, ale już wiem, gdzie ona jest. Nie wiem, czemu jej nie mogłem znaleźć, naprawdę nie wiem, strasznie unlucky mam wrażenie, że byłem. A ogólnie siedzę na TeamSpeaku z Agnieszką i z Bartkiem, ale mam ich wyciszonych. Tylko że chcę wreszcie świątynię znaleźć. Wiem, że mało się odzywałem na pierwszym odcinku, także przepraszam za to. Um, no ale tak wyszło, tak, troszkę nie, nie mój dzień, troszkę zmęczony jestem. Także przepraszam, ale no wiecie, siła wyższa, tak. E, kurczę, gdzie ja jestem? Dobra, um, przejdziemy do świątyni. Ona jest na kordach minus czterysta siedemdziesiąt sto trzydzieści, także jesteśmy już stosunkowo niedaleko od niej. Przynajmniej tak wynika z mapy. I chyba się nie mylę, tak jest. Tak jest. Także jest świątynia wreszcie. Um, no i super. Także quest wykonany. Świątynia znaleziona. No i super. Fajnie. Dobra, no i fajnie. <laughs> Gdzie? W dżungli. Tylko trzeba być ostrożnym, żeby tu niczego nie zniszczyć, bo to wiecie, mogę łatwo zniszczyć. A trzeba tu powoli wejść, bo nie wiem, co to jest. Dawno takiej dżungli, dawno to, to nie byłem. Um, dobra, jest troszkę ciemno. Także zrobimy tak. Stworzymy sobie torcze. Nie wiem, czy dźwięki Minecrafta mam, okej. Ale tu pamiętam, że były jakieś pułapki. I ogólnie tutaj da się jakoś to odblokować. Chyba tak. A, pułapka! Nie tym razem. Dobra, mam to. Strzelają.
To nie jest trap chest. Dobra, odbezpieczmy to. Ała! Okej, nawet spoko. Znaczy spoko, no takie średnie rzeczy, ale sporo złota. Także miło. Zawsze się przyda. Weźmy to. Weźmy też te dispensery, dlaczego nie? Jak dają to za darmo, to bierę. No i dobra, fajnie. Troszkę rzeczy też rozbierałem wcześniej, jak widzicie. Um, gdzie mój workbench? Chciałem zostawić, no trudno. Weźmy też ten. Redstone też weźmiemy, dlaczego nie? Skrzynka, no może już niekoniecznie. Także spoko. Um, wiem, że tu muszą być pistony. O, właśnie. Także pam, param, pam, pam. Bo to się jako tako powinno <laughs> um, otworzyć z pomocą tych mechanizmów, ale że jestem lamusem, to nie umiem tych mechanizmów. Znaczy, no, nie chciałbym się już tego sprawdzać. Um, no i tyle, dobra. No i dobra, no i możemy stąd wyjść w takim razie. Spoczko, zobaczymy, czy jeszcze jest tu jakaś... Raczej nie. Sądzę, że nie, więc wyjdźmy stąd. Możemy stąd wyjść. <laughs> Także w końcu znalazłem, Boże, naprawdę, szukałem tego mega długo. I no, trochę mi to zajęło, no nie powiem, że nie, bo... No. Zajęło to naprawdę długo. <laughs> Ale dobra. E, nie będę wam opowiadał już tych szczegółów, bo opowiadałem, opowiadałem pewnie w pierwszym odcinku. Nagram ogólnie odcinki nie po, bo drugi, trzeci, potem nagram pierwszy dopiero. Ale dobra. E, myślę, że teraz pójdziemy tak tradycyjnie, czyli pójdziemy do jakiegoś cave'u, dungeonu i zbierzemy materiały, bo nie zbieraliśmy, tylko szukaliśmy w pierwszym odcinku właśnie tej, znaczy w drugim odcinku. Um, jak to się nazywa? Um, szukaliśmy no, oczywiście tej świątyni, która była do, naprawdę blisko, bo to jest, patrz, to jest praktycznie spawn już obok, ale jakoś źle poszedłem, strasznie unlucky byłem. Nie mogę jej w ogóle znaleźć. Mm, no. Także jak to wygląda. O, mamy tu bardzo dużo arbuzów, to, to, to też mnie cieszy ogólnie. Em, co? Czekaj, druga, nie, nie jest druga świątynia, po prostu chyba zrobiłem kółko. Chyba. Czy o co chodzi?
No nie gadaj, że drugą świątynię znalazłem. Nie, nie, to już byłem. Nie wiem, jakieś kółko zrobiłem, Boże. Idźmy stąd. No, także widzicie, jak to wygląda. Idźmy teraz w jedną stronę. Czemu, nie wiem czemu po prostu kręciłem się jakoś w kółko. Nie wiem, dziwne to było. Um, no ale dobra. Idźmy, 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 idźmy. Licz ilość śmierci, jak widzicie, też, też to zrobiłem. E, także wi-, bo widzimy, kto ile razy umarł. No więc no. Em, no i co, no. Poszukam jakiegoś cave'i-, cave'iku. E, gdzie będę się osiedlał? Co? Naprawdę druga? Ej, teraz to... Ej, dobra, okej. Okej, okej. Wow. Właśnie o to, o to mi chodziło chyba, o tą bliższą. Kurwa. <laughs> siedem minut znalazłem dwie świątynie, a wcześniej nie mogłem. Przez całe dwadzieścia minut, nie? Masakra. No dobra, znalazłem. <laughs> Znalazłem drugą, więc śmiesznie. Dobra, jest druga. To śmiesznie. No i więcej żelaza, spoko. Dobra. Sobie to weźmiemy, dlaczego nie? Weźmiemy to też. Nie wiem, czy to było jakoś mega cenne, ten materiał. Redstone'a nie bierzemy, bo po co? Em, dobra. No jest jeszcze ten mechanizm, ale mówię, nie będę się w niego bawił. Po prostu weźmiemy tutaj. Smite cztery, Power cztery, spoko. Spoko, na łuk przynajmniej. W sumie na miecz też nie najgorzej. Wezmę te sticky pistony, bo one mogą być wbrew pozorom dosyć cenne. E, dlatego, że, dlatego, że, em, jak to się mówi? E, dlatego, że możemy mieć problem tutaj ze slime'ami, więc automatycznie te, te sticky pistony mogą być po prostu bardzo, bardzo, em, cenne, tak? Oj, spadłem. Także mówię, także one będą cenne zapewne. O! Uuu! Co tutaj jest? Czy na pewno widzę więcej żelaza?
I na tym się skupimy. Dobra, p- zainwestuję też na pewno od razu jakąś zbroję sensowną. Dobra, mamy tutaj trochę węgla, którego też go wydobędziemy. Trochę kamienia by się przydało, nie wiem ile mam. Także też trochę ka- kamienia wydobędziemy. Okej. Okay. Kopu kop, kopu kop. Kopu kop, kopu kop, kopu kop. No i dobra, spoko. Um, dobra, w tym momencie mamy żelaza dziesięć. Hmm. Dobra. Ym, pytam się, czy idziecie spać. Dobra, idą spać. Także wyjdziemy sobie tego na chwileczkę z serwera. Mówię, no musiałem w końcu, cieszę się, że naprawdę, że znalazłem, kurczę. Ym, to miejsce, także super. O, serio. Czekajcie, ze dwu na chwileczkę. Okej, jestem już z powrotem, także możemy wejść na serwer. Um, także wchodzimy. Tu jest jakiegoś szkieleta, siema. Um, tutaj jakieś mopki, spoko. O co chodzi? Halo! Kurwa, co oni robią? Co, co oni nie robią? Halo, bo mi się świat nie chce generować. No, halo, co jest? Czekajcie. Dobra, na wystarczyło stara sztuczka minecraftowa. O Jezus, ale taka nie do końca, bo... Dobra, coś się naprawiło. Dobra, em, teraz tak. E, musimy robić workbench. Dobra, cyk. E, teraz tak, zrobimy oczywiście piecyk klasyczny. Tu go wsadzimy, przepalimy żelazo. E, trochę narzędzi sobie stworzymy, na przykład stworzymy sobie, co jest? Siekiera i łopata. Okej. Dobra, tak zrobimy. Mm. Okej, w porządku. Mm. Dobra, teraz czekamy, aż to się przepali. Um, zrobimy klatę. Klatę i miecz zrobimy, tak myślę. Myślę, że będzie to spoko inwestycja. Klata i miecz, także zainwestujemy już w mieczyk. Dobra, jest mieczyk.
Dobra, mam trochę dużo rzeczy, także będę musiał niedługo jakąś bazę sobie wypadową zrobić. Ale myślę, że na to jeszcze znajdzie czas. E, drewniane kilo wyrzucimy, resztę nie wyrzucamy, bo może się wszystko przydać. Mm, dobra. Niszczymy to, niszczymy to. Mm, zrobimy oczywiście klatę, którą się robi wi- wiadomo jak. Cyk. Sweet up. Dobra, niszczymy crafting table, bierzemy go w rękę. E, no i dobra. E, dobra, musimy się stąd jakoś sensownie wydostać. No to zrobimy w taki sposób. Dobra, wydostaliśmy się. Fajnie, no prawie, bo dalej mi się świat coś nie chce generować. Dlaczego? Nie wiem naprawdę czemu. Nie wiem, serio nie wiem, o co chodzi. Dlaczego? Co jest nie tak? No naprawdę, nie wiem, o co chodzi. No, no jak gdyby tak nie mogę pracować, nie? No o co chodzi? Teraz już w ogóle jeszcze, jeszcze gorzej jest. No, o co chodzi? Czy oni renderują nowy teren? No, no co jest? No widzicie to? Czy tu się nie, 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 nie da nic zrobić? No, halo. Pisz mi ktoś. Dzięki. No nie wiem, czy oni renderują nowy teren, czy co, czy o co chodzi. Oh my god. Nie wiem serio, o co chodzi. Dobra. Um, także no cóż, znaleźliśmy świątynię w tym odcinku. No niestety mam jakieś problemy, kurczę, nie wiem, o co chodzi do końca, także um, póki co będę musiał przerwać ten odcinek, także póki co ja wam dziękuję za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia już niedługo w najbliższych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, pa, pa. Cześć.